Да, прежде всего хочу поблагодарить за теплый прием. Хочу пожелать всего доброго и мира польскому народу. Я не первый раз в Koszalinie, мне очень приятно быть здесь.
Można przedłużyć?
Мы... Да, пожалуйста.
Ale to też bardzo prosimy trochę bliżej mikrofonu, bo do montażu będzie.
Stań bliżej. Pan deputowany Kudaibergen Yerzhan chciałby wszystkich pozdrowić i złożyć narodowi polskiemu życzenia spokoju i bezpieczeństwa. Pan deputowany nie jest pierwszy raz w Koszalinie, jest to jego już wtaraja.
Да.
Druga wizyta w Koszalinie. Pierwszy raz był 4 lata temu. Była to bardzo krótka, taka przelotna wizyta. W tej chwili przyjechał na dłuższą wizytę.
Да, наш визит, он неофициальный. Мы приехали наладить межпарламентские отношения, дружеские отношения, отношения в бизнесе. У нас много общего. И мы хотели предложить и обсудить возможности развития польского бизнеса в Казахстане. Нас интересуют инвестиции, новые технологии, то есть соответствовать велению времени сегодняшнему и работать по стандартам, которые требует сегодня мир.
To znaczy, to jest nieoficjalna wizyta panów deputowanych, ale wizyta ma na celu promocję Kazachstanu, nawiązania współpracy z polskimi, koszalińskimi przedsiębiorcami. Szczególnie dotyczy to technologii, wiedzy, pozyskania specjalistów, a także współpracy w zakresie rolnictwa i przetwórstwa rolniczego. To dotyczy także tak zwanej wdrażanej w tej chwili w Kazachstanie strategii zapewnienia bezpieczeństwa żywnościowego.
Я думаю, что наши действия будут способствовать развитию дружеских отношений.
Panowie się spotkali z bardzo przyjaznym odebraniem podczas wizyty w Koszalinie i liczą, że kolejne spotkania, bo będziemy tutaj aż do niedzieli rana, dalsze spotkania będą miały taki charakter i takie, jakby tak сказać, drużbostwo.
Да, да.
Takie przyjazne nawiązanie przyjaźni.
Ну, нас интересует глубокая переработка сельхозпродукции и другой, скажем, заинтересованной стороны. Мы можем предоставить банковские гарантии, мы можем предоставить государственные гарантии инвесторам, которые пожелают работать в Казахстане.
Pan najbardziej interesuje w tej chwili pozyskanie technologii w zakresie bardzo głębokiego przetwarzania surowców, ponieważ Kazachstan tak posiada surowce spożywcze, ale wszystko jest na zasadzie produktu, a nie ma własnego przetwórstwa, a także mogą przedstawić potencjalnym inwestorom takie rzeczy jak gwarancje rządowe, gwarancje prezydenckie, zasady pozyskania i inwestowania w Kazachstanie, żeby inwestorzy z Polski czuli się bezpiecznie i niezagrożeni.
Хотел бы в заключение сказать, добро пожаловать, приглашаем вас в гости. Спасибо.
I na koniec chciał pan zaprosić wszystkich do Kazachstanu, żeby się przekonać i podziękować, że mógł wystąpić.
Спасибо, во-первых, вам за прием. Хотим передать теплый привет от казахстанского народа, жителям города Кошалин и всему польскому народу. Мы желаем вам мира, благополучия. Конечно, мы хотели бы, чтобы наши две страны были, во-первых, братьями, всегда держали связь не только в братских отношениях, в дружбе, но и, конечно, вели торгово-промышленные вопросы, экономические вопросы для улучшения благосостояния. Значит, у нас очень много предложений, так же, как и с вашей стороны. Вот господин Кудайберген, он уже второй раз у вас здесь. Мы надеемся, что вы к нам приедете еще раз, и мы будем налаживать наши тесные отношения.
Tutaj na wstępie panu senatorowi pan deputowany chciałby podziękować za zaproszenie, dzięki któremu mógł przyjechać. Chciałby także podziękować i życzyć wszystkiego najlepszego mieszkańcom Koszalina. Ma nadzieję, że to nie jest jego ostatnia wizyta w Koszalinie i będą także wizyty, które będą owocowały możliwością współpracy koszalińskich przedsiębiorców i mieszkańców Koszalina, którzy by mogli przyjechać do Kazachstanu, poznać kulturę. I to, co tutaj powiedział pan deputowany Kudajbergen Yerzhan, że chcą promować wartości i możliwości inwestowania w Kazachstanie, które są dla regionu koszalińskiego dosyć jakby mocne, czyli jest to region rolniczy, a w tej chwili właśnie rolnictwo, przetwórstwo staje się bardzo popularne i jest kładziony nacisk przez prezydenta Kazachstanu, żeby się rozwijał. I stąd też panowie poszukują partnerów biznesowych, także chcą się zapoznać, jakie technologie, jakie sukcesy polscy rolnicy, polskie zakłady tutaj w okolicy Koszalina osiągnęli.
У нас в Казахстане проживает 49 тысяч поляков,
W Kazachstanie żyje 49 tysięcy Polaków.
У нас в Казахстане существует польский культурный центр. Есть.
Jest centrum kulturalne w Kazachstanie.
Мы очень тесно в контакте работаем. У нас существует Ассамблея народа Казахстана. В Казахстане проживает более 130 этносов, это национальностей.
W Kazachstanie żyje ponad 130 narodowości, od Polaków, Rosjan, przez Gruzinów, Czeczenów, żeby Państwo... Te 130 różnych kultur, które żyją między sobą. Ja mogę od siebie dodać, że Kazachstan jest jedyną republiką, gdzie nie doszło do wojen etnicznych lub jakiejś rewolucji tego typu. I te wszystkie narodowości żyją między sobą w spokoju, współpracując na rzecz rozwoju. I tutaj pan też jest członkiem Komisji Między Narodami, żeby każda kultura, każda religia była tak samo traktowana.
У нас начались тесные вот эти взаимоотношения с Европарламентом, которые недавно посетили наш казахстанский парламент.
Niedawno też była wizyta członków Parlamentu Europejskiego, którzy zapoznali się z zasadami działania i pracy Parlamentu Kazachstanu.
И вообще я желаю вот нашему сотрудничеству, значит, больших будущих успехов, потому что мы много знаем о польском народе. Еще с тех времен у нас было очень много польских фильмов. Вот. И потом у нас в нашей области, где я проживаю, вот, с 18 века, 19 века были переселенцы из Польши. Есть захоронения, вот, братские захоронения, где вот наши дедушки и поляки в одном могиле похоронены, и мы постоянно ходим, носим цветы.
Jest to współpraca z Polakami sięga wieku XVIII-XIX, gdzie do Kazachstanu była duża zsyłka Polaków z zaboru rosyjskiego i w okręgu, w którym pan mieszka, był wielki głód. I wielu Polaków, Rosjan, Kazachów umarło i są pochowani w jednym wspólnym grobie, bez względu na swoją narodowość czy swoje przekonania religijne. I tutaj stworzono taki pomnik, cmentarz, gdzie Kazachowie i Polacy, którzy jeszcze tam mieszkają, chodzą, kwiaty oddają i pamiętają o tych, którzy umarli w XVIII i XIX wieku.
Спасибо за сотрудничество
Dziękujemy bardzo. I dziękujemy też tutaj panu senatorowi za zaproszenie i za możliwość przyjechania.
и за встречи в Казахстане тоже.
I czekamy na spotkanie w Kazachstanie.
To jest pierwszy dzień wizyty panów. Panowie mają cały szereg spotkań tutaj w regionie i w Koszalinie i pod Koszalinem. Tak jak panowie powiedzieli, tutaj jest sporo firm, które zajmują się technologią dotyczącą przetwórstwa żywności. Od pomorsko-mazowieckiej hodowli ziemniaka w Strzekęcinie począwszy, która jest, my tego nie dostrzegamy i czasami nie widzimy w Koszalinie, ale to jest naprawdę lider nie tylko europejski, ale światowy w technologiach dotyczących produkcji ziemniaka. Oni Cały czas, od lat zresztą zajmują się kreowaniem nowych odmian. Te odmiany z sukcesem wdrażają nie tylko w Polsce, ale w innych krajach europejskich. Myślę, że jest szansa na to, żeby również mogli to robić w Kazachstanie. Czy inne duże spółki, firmy zajmujące się przetwórstwem spożywczym, czy wprost technologią dotyczącą przetwarzania spożywczego. Rozmawialiśmy przed przyjściem tutaj na konferencję o problemie, który się pojawił tu i teraz w Polsce, dotyczącym zaopatrzenia w węgiel, w surowce energetyczne. I panowie mówią tak: no u nas jest bardzo dużo odpadów, bioodpadów, które są nieprzetwarzane. Nie ma technologii, nikt się nie zajmuje zbieraniem na przykład łupków po słonecznikach, które mają wysoką zawartość energetyczną, są świetną biomasą i naprawdę doskonale nadają się i zastępują węgiel. Ktoś musiałby tego typu aktywność i działalność zorganizować. I to jest rzeczywiście miejsce na to, żeby poszukać możliwości współpracy pomiędzy firmami polskimi a firmami z Kazachstanu. Panowie tak naprawdę z taką trochę misją tutaj przyjechali. Przyjechali z misją szukania partnerów po polskiej stronie, którzy chcieliby współdziałać z firmami kazachskimi. Oczywiście głównie w tej części rolno-spożywczej. Mieszkamy w takim regionie i oni to więcej widać czasami z zewnątrz, niż my sami dostrzegamy tych aktywności firm tutaj, bo Stoisław przecież wielki producent.
Idziemy właśnie w Stojsławie.
Panowie, już kolega podpowiada, że będą w Stoisławie. No, firma zajmująca się przetwarzaniem zbóż i może być partnerem w tego typu współpracy z firmami z Kazachstanu. Kazachstan to jest iluśkrotnie terytorialnie większy kraj niż Polska, bodajże czterokrotnie większy kraj, sześć.
6. To temperatury nieraz 60 stopni się różni.
Choć rzeczywiście ludnościowo mniejszy, ale mimo wszystko to jest kraj, w którym są ogromne możliwości. Ja się cieszę, że panowie chcieli przyjechać do Koszalina. Na mapie Polski jest trochę miast większych niż Koszalin, a jednak wybrali Koszalin. Będą tutaj cały tydzień, mają cały tydzień spotkania z różnymi firmami, z różnymi przedsiębiorcami. Będą rozmawiać o możliwości współdziałania i współpracy. I mam nadzieję, że jeżeli ta wizyta przyczyni się choćby do nawiązania tylko z jedną firmą, to przecież jest to z korzyścią dla nich, ale też dla firm koszalińskich, bo przecież to jest jednak ogromny rynek. Ludnościowo, powiedziałem o terytorialnie wielki, ludnościowo to jest już nie chyba 16 milionów, ale
19 potwierdzam, że jest.
dobra, 19 milionów mieszkańców, położony obok wielkich Chin, Rosji, z ogromnymi możliwościami eksportu na te rynki, które są obok i panowie mówią, brakuje nam technologii. To też jest znak czasu, my też tego nie widzimy. 20 lat temu my sami w Polsce szukaliśmy technologii, zapraszaliśmy przedsiębiorców i firmy do inwestowania w Polsce, do inwestowania tutaj w Koszalinie, a dzisiaj Polska stała się eksporterem również technologii. To też jest absolutnie ogromny znak czasu, bo to oznacza, że polskie firmy dysponują nie tylko dobrymi technologiami, ale te technologie są tańsze niż inne z Unii Europejskiej czy z innych krajów świata. I to też dobrze świadczy o tym, o polskich firmach i dobrze, żeby próbować łączyć te różnego rodzaju interesy. Jeżeli się uda, to z sukcesem dla wszystkich, dla polskich firm i dla tych firm z Kazachstanu.